Jakieś puste kawałki w remiksie. Rozumiecie? Dwie minuty nie ma w ogóle dźwięku w remiksie godzinnym. X kurwa D. No nieźle ktoś to przemyślał. Ale Undying Grasp jest kurwa ściekiem na Illaoi. Prawda. Albo bierzesz Deathfire Toucha do połka i do większej obrażeń w teamfightie, albo bierzesz Stormridera do gonienia. Ja tu mogę na luzie zostać. No kurwa, i on co ucieknie. Kurwa klaun jebany. Podejdź do mnie. Nienawidzę tego Lee Sina, dlaczego on do mnie nie podchodzi, tylko używa każdego możliwego skoku, żeby odejść ode mnie? No kurwa, jesteś nobem tym Lee Sinem. A nie, dzisiaj nie tiltuję, tak? Dzisiaj miałem nie tiltować. No popełnił tutaj błąd mój zawodnik. Ile zapłacić za ocenę piosenki? Za przesłuchanie dwa dolary, za ocenę trzy. <coughs> Razem pięć dolarów. Mogę też ocenić bez przesłuchania, to wyślij trzy dolary. Ocenię awatar chyba sugestii. Ale świetnie zmieniam te sceny, czy zrobię to jeszcze raz? Jasne, że tak. Proszę bardzo. Pokażę wam coś jeszcze? Pa, pa, pa. Co tu się dzieje, gościu? Pa, pa, pa. Trzy, dwa, jeden. Uuu, man, uuu, man. Hej, I'm Ronaldinho Gaucho. Ta, na cztery K widzów kręgielnie pokazuje normalnie wariaty. Jak ja chyba po podpiwku Jędrzeju. Dzisiaj, mówię wam, dzisiaj tak leżałem sobie na chillku, co nie? Pokażę wam. Leżałem sobie na chillku, co nie? Tak sobie leżałem i tak miałem zamknięte oczy, tak sobie leżałem i nagle mówię taki tekścik sobie w głowie, nie? Jak ja chyba po podpiwku Jędrzeju i tak, tak się uśmiechnąłem sam. Mówię wam, to jest nowy, najlepszy tekst. Ale wy nie rozumiecie, bo ten koper w kamerce może i nie wygląda korzystnie, zobaczmy. No nie, bo on jest taki, wiecie, w kamerce tu wszystko prześwietla, widać tylko taki czarny cień lekki. Wy myślicie, że ja mam tego wąsika takiego kurwa, nie wiem, o takiego małego. No to wcale tak nie wygląda, na żywo, na żywo jest inaczej. Mówię wam, każdy, kto mnie widział na Good Game Expo, mówił, o ale masz fajnego wąsa Marcin, opierdolić ci fleta. Hej, w ogóle zauważyłem, że patrzcie, jak jest jakiś streamer, co nie, w Stanach, powiedzmy Summit one G, on dostaje sto dolarów i mówi thank man, I appreciate that. A jakby Polak dostał sto dolarów, to od razu szafa na pizdę, kurwa, na chuju by zakręcił śmigło, breakdance'a tańczył. Piękna rzecz. Jak poprzegrywam na Westie, to, to myślę, że pójdę ten na Easta. Albo w szachy pogram. Dymy! Dymy to jest przepiękne słowo. Ja kocham słowo dymy. Jak wchodzę do kogoś na streama i słyszę ale dymy, to już szukam tylko ten pod spodem linku do donacji na leczenie autyzmu. Ale dymy.
Kurwa, ile on ma obrażeń. To jest popierdolone. Kurwa tank. Z pizdy ten tank. Bo nawet i z chuja. No zdedaj! Kurwa! Dlaczego? Przepraszam. No dlaczego to kurwa? Przepraszam, przepraszam, nie chciałem... Nie chciałem krzyczeć. Nie chciałem krzyczeć. Kurwa, jak on mnie irytuje niesamowicie. Jebać Galio! Trzy do rany zakupił w ogóle. Haha! Dajcie mi kurwa przepustkę do piekła. W sensie na śmierć, ja bym chciał taką przepusteczkę.
Xayoo, powiedz mi, jeżeli podczas ostrej masturbacji boli mnie dziurka od chuja, to muszę z udać do lekarza, J D J D J D dymy her.
I co? No i tutaj już... <laughs> Ja pierdolę.
Xayoo, proszę cię o pomoc, a ty nic. Stulejka ciężko się zsuwa z żołędzia i boli dziurka od chuja, to muszę iść do lekarza, J D. J D J D L G B T z dupy do ryja, z ryja do dupy, dzyń dzyń dzyń, lecę spać pyłkiem sypnę kurwę mać.
Kolosus. Najlepsza masterka na Olafka. Ale wiecie co? Pewnie pomyślicie sobie, ten Olaf nie pomyślał. Ale jest jedna rzecz, która daje temu Olafowi papnąć Kolosusa. Wiecie co to jest? No czad, zagadkę wam dam. Dobra, nie, bo jeszcze ktoś powie, a ja chcę być mądry. Uwaga! Można popnąć Kolosusa Olafem. Wystarczy, że przeciwnik stanie na plancie, a wy tego planta rozbijecie. Oprócz gardła i kataru, no bo to to mnie napierdala cały czas. I z cukierki pierdalam. Z jakimś syropem i tak dalej. No ale chujowa sprawa jest taka, że ja się nawpierdalałem tyle leków przez te dwa dni, że brzuszek kurwa zaczął boleć.
Xayoo, do chuj dalej nie odpowiedziałeś na pytanie, ja chcę z dupy do ryja, a dziążka boli z ryja do dupy, bo boi się ze z ubrudzikałem, co zrobić, dzyń dzyń dzyń.
Już, już. Już, już, już. Muszę jej powiedzieć pasztet. It only smells. It only smells. No meat? I meat, ty kurwo. Man. Dobra, fokus, bo ja chcę pokazać, że Rakan meat is viable. Pik. No cappuccino.
Ja pierdolę! Kurwo jebana w pizdę szmato, no. Jeszcze... A, ma już zero dwa. Dobra, go F F po prostu. Albo coś przykurwił, tak sajpety bym zajebał coś, no. Ja pierdolę, no kurwa, wracam ledwo na linię, to już jest śmietnik, a mój dżungler to jest kurwa Moon, Moonse, Moonse. Moonse od tyłu, niestety zero dwa, trzeci level na Gravesie standard. Ej, ja spierdoliłem, ja spierdoliłem totalnie. Ale cały kurwa mit teraz się kurwa roztacza o to, co się kurwa stało przed chwilą. No kurwa te creepy jebane. Już się wkurwiłem, wkurwiony jestem maksymalnie, ale coś przypierdoli. A, dobra, wejdę w niego. Jak mi wyjdzie lisni, to chuj, to idę intować. Tak samo jak było z tym Nunu w poprzednim. Dobra, biorę E już. Nie wiem, jak tu Lee Sin wyskoczy, to... Nie krzycz tak, no ale co mam ci powiedzieć? Poirytowany byłem. Poirytowany po prostu. Nie, bo powiem tak, jak to się zdarzy raz, to ja jeszcze wiecie. Jeszcze mam tu swój margines tilciku pewien i tak dalej. Ale jak kurczę drugą gierkę z rzędu dżungler robi tak, żebym ja się popłakał na linii. Jakby się go dało wsadzić do lasu, to nawet o tym nie myślał za długo. Ale niestety on nie ma, nie jest do tego stworzony. Kiedy kręgielnia? No pokażę później. Kręgielnia u Majkuta. No i w sumie tak sobie wpisałem to w YouTube'a, bo naprawdę, no jak byłem chory, to miałem w chuj czasu. Siedziałem taki w szaliku jeszcze, tak. Tak mówię, czym by tu pierdolnąć? Tak wpisałem A P Rakan montaż na YouTubie. I mówię, ty, może to i ma jakiś potencjał. Zagrałem. Na początku nie było zbyt kolorowo, ale potem... Potem było dobrze. Uhu! No i co tam, co tam, panowie? Jak się podoba Perakanik? Tylko wiecie, czemu się nie opłaca robić takich akcji? Bo teraz będę sobie chciał zagrać A P Rakanem, albo coś nie wyjdzie i ludzie, o, już nudny ten Rakan. Było lepiej wcześniej. Unmutę tych śmieci. O. <laughs> Nie no, chłopaki pewnie piszą teraz: Lord, this Rakan, how it works, man! Sorry for blaming you in Champion Select. Fuck. Oby Polaki. <clears throat> Ale to jest taki champion, którym się nie da wykręcić za dużo tego. Za dużo damage delta. Nawet jak miałem po dwadzieścia killi w gierkach, to ni chuja. Robiłem McNuggets Challenge, jak mówiłeś, Skeletor dwadzieścia dziewięć. Dobra, zobaczmy. McNuggets Challenge Skeletora.
dwadzieścia dziewięć! Dzisiaj robimy Magda Challenge dzięki Xayoo. Zdobyłem ten pomysł i zaczynajmy nią owijamy w bawełnę. Dobra, lecimy! Ulala! Mm, Sosik najlepszy!
Dobrze, jeszcze tutaj Master Czułek na beat wjechał. Oj, Stugames. Kurwa, jestem głodny, muszę pizzę zjeść. Mam zimną pizzę. Zamówiłem jej i nie zjadłem w końcu, zapomniałem o niej.
Wygrałem ją w jakimś losowym konkursie.
E, najlepsze czasy. Minęły. Tu jakiś talerz, nawet nie wiem co to było, co to. Karon losowy. Ta gierka jest, jak widzicie. Klikam tutaj, zobaczcie. Real life, klikanie. Dobra. I tutaj się zaczyna kręgielnia, którą prosiliście. Zobaczcie. To jest, moi drodzy, kręgielnia. A, myślicie, że to jest kręgielnia. Nie, nie, nie. To jest just a prank, bro. To jest kręgielnia. To jest kręgielnia. Normalnie, wariacie. Co tu robi? Kawa, cukierki, fidget spinner. No i to wszystko. Cały przegląd pokoju chyba. To jestem ja. Ale powiem wam tak, to i tak jest dobrze, bo to ma tylko dwa tygodnie. A i tak wynosiłem stąd rzeczy.